Witam wszystkich zebranych. Mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna. dziewiąty listopad, środa, Kolosan trzy cztery, wiara w przyszłość. Gdy się Chrystus, który jest życiem naszym, okaże, wtedy się i wy okażecie razem z Nim w chwale. Prawo jako nasz wychowawca. W Galacjan trzy dwadzieścia trzy Paweł opisuje prawo jako trzymające nas pod strażą, pilnujące nas, do czego porównuje je, porównuje je w Galacjan trzy dwadzieścia cztery i co to oznacza. Galacjan trzy dwadzieścia trzy. Zanim przyszła wiara, byliśmy wspólnie zamknięci i trzymani pod strażą zakonu, dopóki wiara nie została objawiona. trzy dwadzieścia cztery. Tak więc zakon był naszym przewodnikiem do Chrystusa, abyśmy z wiary zostali usprawiedliwieni. Słowo przetłumaczone jako wychowawca pochodzi od greckiego słowa paidagogos. Biblia Warszawska tłumaczy je jako przewodnik, zaś Biblia Gdańska po prostu jako pedagog. Jednakże żadne z tych słów nie oddaje w pełni jego znaczenia. W kulturze rzymskiej paidagogos był nauczycielem i opiekunem, zazwyczaj niewolnikiem, któremu powierzano władzę nad synami jego pana od czasu, gdy ukończyli szósty rok życia aż do pełnoletności. Obok troski o fizyczne potrzeby podopiecznego, takie jak należyta higiena, odżywianie i ubiór oraz strzeżenie od wszelkich niebezpieczeństw, paidagogos był także odpowiedzialny za to, by synowie pana regularnie uczęszczali do szkoły i pilnie odrabiali zadane prace domowe. Ponadto miał on obowiązek nie tylko nauczać ich wartości moralnych, ale także upewnić się, że chłopcy należycie przyswajali i praktykowali te wartości. Z pewnością zdarzali się tacy pedagodzy, których podopieczni darzyli sympatią, a nawet miłością, lecz w starożytnej literaturze dominuje obraz pedagoga jako surowego stróża dyscypliny. Pedagodzy wymuszali posłuszeństwo nie tylko ostrym traktowaniem i naganami, ale także klapsami i chłostą.
Porównanie prawa do pedagoga w istotnym stopniu objaśnia kwestię roli prawa w oczach Pawła. Prawo zostało dodane, by wskazywało grzech i dostarczało rad. Z samej natury jego tego zadania wynika fakt, że prawo ma także aspekt negatywny, ponieważ napomina nas i potępia jako grzeszników. Jednak nawet ten negatywny aspekt jest wykorzystywany przez Boga dla naszego dobra, gdyż potępienie ze strony prawa prowadzi nas do Chrystusa. Prawo i Ewangelia nie są między sobą sprzeczności. Pan zaplanował, że będą one współdziałać dla naszego zbawienia. W tym fragmencie Galacjan trzy dwadzieścia cztery Pisma Świętego Duch Święty za pośrednictwem apostoła mówi szczególnie o prawie moralnym. Prawo objawia grzech i sprawia, że odczuwamy potrzebę Chrystusa i zwracamy się do Niego o przebaczenie i pokój przez wykazywanie skruchy względem Boga i wiary wobec naszego Pana Jezusa Chrystusa. Kiedy ostatnio porównywałeś swoje czyny, słowa i myśli z prawem Bożym? Zrób to teraz, porównując je nie tylko z literą prawa, ale także z jego duchem. Zobacz Mateusza pięć dwadzieścia osiem. A ja wam powiadam, że każdy, kto patrzy na niewiastę i pożąda jej, już popełnił z nią cudzołóstwo w sercu swoim. Rzymian siedem sześć. Lecz teraz zostaliśmy uwolnieni od zakonu, gdy umarliśmy temu, przez co byliśmy opanowani, tak iż służymy w nowości ducha, a nie według przestarzałej litery. Jak wypadasz w, jak wypadasz w tym porównaniu? Czy odpowiedź potwierdza to, o czym napisał Paweł w liście do Galatów? Dziękuję.